Sponsorem audycji jest P K N Orlen.
Dziesiąta to czas na wiadomości Radia dla Ciebie. Marta Hernik, zapraszam. Pierwsze pieniądze na wyprawkę szkolną już dziś trafiają na konta rodziców. ZUS rozpoczyna wypłaty. W obliczu coraz wyższych cen nowy wakacyjny trend. Polacy skracają urlopy, ale nie rezygnują z wakacji. W wiadomościach kulturalnych stołeczna Zachęta i nowa wystawa. Wszystkie strachy współczesności widziane oczami młodych artystów. Od dzisiaj Zakład Ubezpieczeń Społecznych rozpoczyna wypłaty w programie Dobry Start.
Wspaniałej pogody życzy sponsor. Hotele Spa doktor Irena Eris, Krynica Zdrój, Wzgórza Dylewskie i Polanica Zdrój.
Nadchodzą upały. Synoptycy jutro zapowiadają na Mazowszu nawet trzydzieści stopni Celsjusza. Dzisiaj kilka stopni chłodniej. Maksimum to dwadzieścia cztery stopnie, w tej chwili dwadzieścia dwa pokazują termometry w Warszawie i Radomiu. Trochę chłodniej na północy. Siedlce, Ostrołęka i Płock to dwadzieścia stopni w tej chwili. W najbliższym czasie opadów nie przewidziano. Ciśnienie wynosi tysiąc jedenaście hektopaskali.
Wspaniałej pogody życzy sponsor. Hotele Spa doktor Irena Eris, Krynica Zdrój, Wzgórza Dylewskie i Polanica Zdrój.
Autopromocja.